Psalm 105 od wiersza pierwszego do trzeciego. Wysławiajcie Pana, wzywajcie Jego imienia, głoście wśród ludów Jego dzieła. Śpiewajcie Mu, grajcie Mu, opowiadajcie o wszystkich Jego cudach. Szczyćcie się Jego świętym imieniem. Niech raduje się serce szukających Pana. Nawołanie ku temu, abyśmy oddawali Bogu chwałę, byśmy Go uwielbiali swoimi ustami. Ważne jest to oczywiście, żebyśmy w swoim sercu chwalili Pana, żeby nasze serce było przepełnione Bożą obecnością i radością, ale ten upust tej radości, tej obfitości mamy dać przez swoje usta. Dlatego w tych trzech wierszach, i takich tekstów mamy mnóstwo w Piśmie Świętym, znajdujemy takie słowa jak wysławiajcie, jak wzywajcie, głoście, śpiewajcie, opowiadajcie. Czyli pięć słów, które wyraźnie mówią nam o tym, że nasze usta mają być wykorzystane ku temu, aby Bóg był uwielbiony. I to jest bardzo ważne, abyśmy chwalili Boga, kiedy zaczynamy dzień. Aby te prawdy, które wynikają z naszej wiary w Boga, ze społeczności z Bogiem, aby były również na naszych ustach. To nie znaczy, że tylko wtedy, kiedy jesteśmy z innymi, możemy się głośno modlić. Gdy jesteśmy sami w naszym pokoju, gdy jesteśmy w samochodzie, możemy otworzyć nasze usta i oddawać Bogu chwałę. Abyśmy sami to mogli usłyszeć, to, co wypowiadają nasze usta, co jest prawdą, co wynika z głębokości naszego serca. Możemy Mu śpiewać, możemy wzywać Jego imienia, możemy Go wysławiać, opowiadać o Nim. W tym objawia się Boże zwycięstwo i Boża moc, bo to, co jest w naszym sercu, jest wyrażone na zewnątrz, jest ogłoszone, jest proklamowane. Jak bardzo ważne jest to, byśmy ogłaszali moc imienia Jezus w naszym życiu, nad różnymi sprawami, nad wszystkimi okolicznościami naszego życia, nad naszymi rodzinami, nad tymi, którzy nas otaczają, praca, dom, gdziekolwiek jesteśmy. Ważne jest to, aby nasze usta były narzędziem Bożej chwały. Słyszałem taką myśl, z którą w zasadzie zgadzam się. Jest może troszkę kontrowersyjna, ale daje do myślenia. Ktoś powiedział, że tak naprawdę Bóg nie potrzebuje naszego uwielbienia. Kiedy wyrażamy to, że On jest święty, że jest prawdziwy, że jest wszechmogący. Bóg nie ma poczucia jakichś kompleksów, żeby potrzebował usłyszeć, jak człowiek mówi, że Ty jesteś dobry, że Ty jesteś święty. O, no w końcu, bo już myślałem, że nie jestem taki dobry, że nie mam miłości, że nie jestem łaskawy. My to wyrażamy Po to, żeby na nowo sobie uświadomić, żeby to podkreślić, żeby to usłyszeć, że Bóg jest dobry, że Bóg jest święty. Bóg jest wszechwiedzący, Bóg jest doskonały, Bóg wszystko wie. W nim nie ma ani chwili jakiegoś zaćmienia. On dokładnie wie, że jest wszechmogący i On ma zawsze ostatnie słowo, że On jest Bogiem, że nie ma innego Boga oprócz Niego. To my bardziej potrzebujemy usłyszeć to w uwielbieniu, uświadomić sobie, że Bóg jest wszechmogący w naszym życiu, że On jest naszym lekarzem, że On jest naszym pocieszycielem, że On daje nam mądrość, że On daje nam siłę. My to potrzebujemy usłyszeć. Dlatego jest właśnie napisane, abyśmy wyznawali, abyśmy wysławiali, abyśmy ogłaszali Bożą chwałę w naszym życiu, abyśmy nie milczeli. W liście do Rzymian apostoł Paweł mówi bardzo ważną rzecz, że sercem wierzy się ku usprawiedliwieniu. Tego nie musi nikt słyszeć. Ani ty nawet nie musisz akustycznie tego usłyszeć. Sercem to się wewnątrz odbywa. To jest postawa serca, to jest decyzja, to jest wyznanie, że Bóg jest moim Panem, Zbawicielem, wyznanie swoich grzechów, odrzucenie ich. Sercem wierzy się ku usprawiedliwieniu, ale ustami wyznaje się ku zbawieniu. I chodzi o to, abyśmy mieli zbawienie. Tak jak też modlimy się w modlitwie pańskiej, zbaw nas od złego. To jest nasza codzienność. To są sytuacje, które nas przerastają, które nas powalają. To są okoliczności, które nie są dla nas wygodne. Potrzebujemy wybawienia, potrzebujemy zbawienia, czasami też od złych ludzi, od złych wypowiedzi. Potrzebujemy zbawienia od złych myśli, od złych jakichś rzeczy, od nałogów, od związań. Potrzebujemy zbawienia. I Boże Słowo daje nam taką radę, abyśmy nie milczeli wtedy, ale abyśmy wyznali, abyśmy ogłosili to. Tak, Jezus jest moim Panem i Zbawicielem. On przebaczył moje grzechy. Gdy przychodzą oskarżenia do naszego życia, gdy diabeł wyciąga z przeszłości rzeczy, które się dzisiaj nam w głowie nie mieszczą i wstydzimy się za nie i byśmy najchętniej czas cofnęli. Gdy diabeł nas oskarża, wtedy mamy wyznać: Jezus jest moim Panem i Zbawicielem. Nic mi nie grozi. Jestem odkupiony, odkupiona krwią Jezusa Chrystusa. Kiedy wyznajemy to naszymi ustami, wyznajemy ku zbawieniu. Dziękujemy Ci, Boże, za to, że dajesz nam ten sposób na zwycięstwo, abyśmy w naszych sercach mieli pokój, radość, wolność. Po prostu abyśmy wyznawali, jak najwięcej mówili o tym, opowiadali o tym, by ta prawda Twojej miłości, łaski, zbawienia, Twoja ofiara, Panie Jezu, na krzyżu Golgoty i zmartwychwstanie, by to było po prostu na naszych ustach. Abyśmy przede wszystkim o tym mówili, abyśmy przede wszystkim Ciebie chwalili, uwielbiali, nie tylko w sercu, ale również naszymi ustami, według Twojego słowa. Dopomóż nam w tym, Panie. Amen.